Z Biblią na co dzień. Podczas różnego rodzaju spotkań organizowanych w przestrzeni kościelnej często zdarza się, że osoba prowadząca wita zgromadzonych i następnie przechodzi do takich słów. A teraz chcielibyśmy przeczytać hasła biblijne z książki Z Biblią na co dzień. Tak często bywa. Zgromadzeni w kościele czy w sali parafialnej słyszą następnie dwa teksty biblijne, odczytane jeden po drugim, później ewentualnie jeszcze jakąś modlitwę, pieśń czy ciekawą myśl. Sam pomysł na książkę, która dziś w języku polskim nosi tytuł Z Biblią na co dzień, jest bardzo stary. Początek był w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dwudziestego ósmego roku w Herrnhut. Późniejszy zwierzchnik Jednoty Braterskiej, biskup Mikołaj von Zinzendorf, wpadł na pomysł podczas wieczornego rozważania Słowa Bożego, że dla swojej społeczności przedstawi takie hasło, które miało być następnego dnia powtarzane pomiędzy zborownikami. Było ono pewnego rodzaju przywitaniem, życzeniem dobrego dnia, taką inspiracją do dalszych chwil życia. W tysiąc siedemset dwudziestym ósmym roku nie był to tekst biblijny. Był to krótki, trzylinijkowy wiersz Zinzendorfa mówiący o Bożej miłości i konieczności reakcji człowieka na ową miłość. Trzy lata później Zinzendorf zmienił swój pomysł. Tym razem była to książka, no powiedzmy książeczka, nieduża, której znaleźć można było na każdy dzień roku jeden tekst biblijny oraz krótką modlitwę.
Taki to był początek, gdy Losungen, bo taką nazwę otrzymała ta książeczka, rozpoczęto wydawać w Niemczech. Potem wszystko się rozrastało. Do jednego tekstu biblijnego dodano tekst drugi. Ciekawym posunięciem było wprowadzenie instytucji losowania pierwszego tekstu. Gdybyśmy poczytali w materiałach źródłowych, to okaże się, że ten pierwszy tekst to zawsze jest tekst Starego Testamentu, losowany z takiego zasobu liczącego ponad tysiąc sto tekstów biblijnych. Zmieniają się one co trzy lata w maszynie losującej, a następnie zespół redakcyjny, kilka takich grup, próbuje dołożyć tekst drugi. Ten tekst drugi ma wskazywać na wypełnienie się starotestamentowego tekstu w Nowym Testamencie. Trzeci poziom, trzecia warstwa, to z kolei ludzka odpowiedź na te dwa teksty. Będzie to zatem modlitwa, będzie to fragment pieśni, wiersz, czy ciekawa myśl wypowiedziana przez chrześcijanina. Dodatkowo na końcu opisu każdego dnia znajdziemy propozycję czytań biblijnych, tym razem już szerszych. Nie jednego krótkiego zdania czy drugiego zdania z Biblii. To jakiś zestaw liczący przeważnie kilkanaście, ewentualnie kilkadziesiąt różnych wersetów Pisma Świętego, czytanego albo w kontekście roku liturgicznego, albo tak zwanego, albo tak zwanego lectio continua, czyli czytania Pisma Świętego fragment po fragmencie, który umożliwia przeczytanie Biblii, a w zasadzie większości tekstów biblijnych w ciągu siedmiu lat. W Polsce Z Biblią na co dzień wydawane jest przez wydawnictwo Augustana z Bielska Białej. Oprócz redakcji wydawnictwa pracuje nad polską wersją, pracują nad polską wersją cztery osoby. Taką polską specjalnością od roku dwa tysiące siedemnastego są dodatkowe rozważania na niedzielę i święta.
Również właśnie polska wersja posiada jeszcze jeden nowoczesny tym razem wymiar. Można czytać Z Biblią na co dzień w wersji internetowej, a także jako aplikację na smartfony. Polecam.